Mój ojciec po powstaniach śląskich był kilkakrotnie dekorowany dyplomami, medalami, orderami. Między innymi na jednej uroczystości, która odbyła się w Katowicach, <clears throat> dyplom za odwagę, waleczność w czasie powstań śląskich otrzymał z rąk samego Wojciecha Korfantego. Dla mojej rodziny Wojciech Korfanty był osobą świętą. Był naprawdę tak czczony jak nikt z żywych osób na świecie. Korfanty był dla mojego ojca i jego braci święty. Korfanty, dekorując i wręczając dyplom za udział w powstaniach śląskich, za waleczność mojemu ojcu, i powiedział: ty jesteś Franciszek Latka, a kto to był Konstanty Latka? I mój ojciec powiedział: Konstanty Latka to był mój ojciec. I wtedy Wojciech Korfanty ucałował mojego ojca w czoło. Taka już śmieszna historyjka do tego dotycząca. Ojciec się tak tym chwalił i tak był z tego ukontentowany, że tak to wiele znaczyło, że przez długie lata wszystkie siostry i bracia mówili: nie dotykaj Franka za czoło, bo tam go Korfanty pocałował, to jest miejsce święte.